Na tej lekcji dowiesz się, jak przebiegały działania wojenne w Afryce, na czym polegały walki na Atlantyku oraz jak kształtowały się działania wojenne między Japonią a Stanami Zjednoczonymi. Zapraszam! W sierpniu 1940 roku Włosi, którzy byli sojusznikami Hitlera, zaatakowali brytyjskie wojska stacjonujące w Egipcie. Brytyjczycy sprowadzili wsparcie ze swoich kolonii, rozbili Włochów, a następnie zajęli włoskie posiadłości w Afryce, czyli Libię, Somalię i Etiopię. I znów Hitler był zmuszony udzielić pomocy swojemu nieudolnemu sojusznikowi. Na początku 1941 roku wysłał więc do Afryki niemiecki pancerny korpus afrykański z niemieckiego Afrika Korps, dowodzony przez generała Erwina Rommla. W marcu 1941 roku Niemcy odzyskali włoskie tereny w Libii, a Brytyjczykom zadali poważne straty. Dodatkowo na tyłach niemieckich wojsk pozostał Tobruk, oblężony port broniony przez wojska brytyjskie i polską samodzielną brygadę strzelców karpackich. Celem generała Rommla był atak na Egipt i zajęcie bliskowschodnich źródeł ropy naftowej, niezbędnej do dalszego prowadzenia działań wojennych. Na przełomie października i listopada 1942 roku w bitwie pod El Alamein siły alianckie dowodzone przez generała Bernarda Montgomery'ego rozbiły wojska Rommla i odzyskały Libię. Z kolei w listopadzie 1942 roku w Afryce Północnej wylądował ogromny desant aliantów, którymi dowodził generał Dwight Eisenhower. W marcu 1943 roku skapitulowały ostatnie niemieckie i włoskie oddziały w Afryce Północnej. Przenosimy się na wody Atlantyku, bo to właśnie tu wiodły szlaki komunikacyjne, którymi na statkach transportowano z Ameryki zaopatrzenie i broń do Wielkiej Brytanii walczącej z III Rzeszą, a od 1941 roku także dla Sowietów. Niemiecka flota nawodna nie była na tyle silna, by odciąć Brytyjczyków od tych dostaw. Wykorzystywano więc okręty podwodne, tzw. U-boty, które atakowały statki transportowe. W odpowiedzi alianci zaczęli łączyć statki handlowe w konwoje chronione przez okręty wojenne. Poruszały się one w ustalonym szyku, który miał umożliwiać efektywną obronę. W centrum płynęły statki transportowe, a wokół nich znajdowała się eskorta z niszczycieli i lotniskowców. W tej sytuacji Niemcy zaczęli stosować taktykę wilczych stad, czyli atakowali alianckie konwoje przez grupę okrętów podwodnych. Alianckie okręty wojenne były uzbrojone w bomby głębinowe, wybuchające głęboko pod wodą. A tak wyglądał u-boot. Jego napęd stanowiły dwa silniki spalinowe i dwa elektryczne. Miał on zbiorniki balastowe, które po wypełnieniu wodą pozwalały na zanurzenie okrętu. Jego najgroźniejszą bronią były wyrzutnie torped umieszczone z przodu i z tyłu okrętu. Dodatkowo był on wyposażony w działo kalibru 88 mm, którego używano już po wynurzeniu do ostrzeliwania jednostek wroga.
Trwało to do maja 1943 roku, gdy Niemcy stracili około 40 okrętów podwodnych, a dowództwo podjęło decyzję o rezygnacji z większych akcji. Ciekawostka. Niemieckie meldunki wojskowe były kodowane specjalnym szyfrem za pomocą maszyny kodującej, Enigmy. Aliantom udało się złamać kod i rozszyfrować niemieckie rozkazy. Było to możliwe także dzięki polskim uczonym Marianowi Rejewskiemu, Jerzemu Różyckiemu i Henrykowi Zygalskiemu. 27 września 1940 roku Japończycy, Niemcy i Włosi zawarli Pakt Trzech. Zobowiązali się do wzajemnej pomocy i podzielili świat na strefy wpływów. Japonia miała dominować w Azji i w strefie Pacyfiku. W związku z tym powiększali flotę o pancerniki, czyli duże opancerzone i uzbrojone okręty wojenne, a także lotniskowce, czyli okręty prowadzące działania bojowe za pomocą samolotów startujących i lądujących na ich pokładach. Japończycy zaczęli od ataku na najważniejszą bazę amerykańską na Pacyfiku, mieszczącą się na Hawajach. Lotniskowce podpłynęły w pobliże Hawajów. O świcie 7 grudnia 1941 roku japońskie samoloty zaatakowały flotę USA stojącą w porcie Pearl Harbor. Amerykanie ponieśli wielkie straty. Ocalały lotniskowce przebywające na pełnym morzu. Dzień później, czyli 8 grudnia, prezydent Stanów Zjednoczonych Franklin Delano Roosevelt wystąpił do Kongresu o ogłoszenie stanu wojennego z Japonią. 11 grudnia Niemcy z Hitlerem na czele, a także Włosi z Mussolinim wypowiedzieli wojnę Stanom Zjednoczonym. Początkowo alianci na Pacyfiku ponieśli szereg klęsk. Japończycy zdobyli brytyjski Hongkong i Singapur. Zdobyli też holenderskie Indie Wschodnie, a także zwyciężyli Amerykanów na Filipinach. Decydujące jednak okazały się zmagania na wodach Pacyfiku. Tu dużą rolę odegrały lotniskowce. Każda ze stron miała ich jednocześnie kilka, a z ich pokładów mogło startować od 50 do 100 samolotów, które to były uzbrojone w bomby i karabiny maszynowe. Mogły one atakować obiekty będące nawet kilkaset kilometrów od lotniska, a dodatkowo nalot eskadry samolotów torpedowych był bardzo groźny nawet dla pancerników. Wspomnę tu tylko o dwóch takich decydujących bitwach. Bitwa o Midway, mająca miejsce w czerwcu 1942 roku. Japończycy próbowali opanować ważną bazę amerykańską. Jednak Amerykanom udało się rozszyfrować japońskie meldunki. Skierowali tam swoje lotniskowce i zatopili 4 japońskie okręty tego typu. W efekcie Japonia musiała przejść do działań defensywnych. I druga ważna bitwa. Bitwa o Guadalcanal, toczona od sierpnia 1942 do lutego 1943 roku. Amerykanie zamierzali opanować strategicznie położone lotnisko na wyspie Guadalcanal w archipelagu Wysp Salomona. Amerykanom udało się opanować lotnisko dzięki desantowi sił, ale było to związane z wielomiesięcznymi walkami toczonymi na lądzie, morzu i w powietrzu. Skutkiem było zwycięstwo Stanów Zjednoczonych i ich sojuszników. Ciekawostka. To Mitsubishi A6M Raizen, najsłynniejszy japoński myśliwiec, który brał udział we wszystkich akcjach lotniczych Japończyków. Zrezygnowano w nim z opancerzenia, a także z samouszczelniających się zbiorników z paliwem, więc w efekcie był szybki, zwrotny i latał na rekordowe dystanse.
Zapamiętaj najważniejsze. Walki w Afryce rozpoczęli Włosi w sierpniu 1940 roku, atakując Brytyjczyków. Klęski włoskiej armii spowodowały, że na początku 1941 roku wylądowały tam również oddziały III Rzeszy. Ofensywa niemiecka została powstrzymana przez aliantów, a walki na tym kontynencie zakończyły się w maju 1943 roku przegraną III Rzeszy i Włoch. Wojna na Atlantyku dotyczyła opanowania szlaków komunikacyjnych między Ameryką Północną a Europą. Pływające tędy konwoje z zaopatrzeniem dla Wielkiej Brytanii i ZSRS były atakowane przez niemieckie okręty podwodne. Atak Japonii na USA rozpoczął się 7 grudnia 1941 roku od nalotu Japończyków na amerykańską bazę Pearl Harbor na Hawajach. W konsekwencji Stany Zjednoczone przystąpiły do II wojny światowej. Wojna na Pacyfiku to dalekowschodni front II wojny światowej między Stanami Zjednoczonymi a Japonią. Początkowo sukcesy odnosiła japońska ofensywa w Azji, ale w czerwcu 1942 roku, po bitwie morskiej o wyspy Midway, USA przejęły inicjatywę.